Witamy serdecznie. Tutaj zaczynamy dzisiaj filmikiem z innej beczki. Drugie hobby. Kureczki. Wybieg tutaj mają, tak się prezentuje. <clears throat> Patrzcie, jaki ładny kogucik tutaj. O, jaki malutki, fajny cwergusik. Nie znam, jak się one nazywają, ale cwergi, o. Cwerguśki. Chyba mi tu nie uciekną. A tu przejdziemy. Patrzcie, tutaj drugi kogucik. Cwergusik. Nie wie, jak przejść. To jest teraz ze przepłoszony chłopok. Tutaj co wychodzą większe. Rossy chyba. Taki wybieg mają ładny. Dzisiaj piękna pogoda. W końcu można coś na dworze porobić. Tak się prezentuje wybieg. No tutaj macie kolejnego cwergusia. O, patrzcie, jaka kureczka ładna. I teraz przejdziemy, jeszcze tutaj wam pokażę. Wędzarnia dzisiaj była odpalana od samego rana. Było wędzone. Szyneczki. Proszę bardzo. Jak to się ładnie prezentuje. Wszystko sobie obsycha teraz. Ale ładnie. Dobra, to przechodzimy do króliczarni. Widzimy się w środku. A tutaj ciapuś. I jesteśmy już w króliczarni. Tutaj się kolejna sztuka wykociła. Ta szynszylowa, baran francuski. Kolejno tutaj koleżanka się też wykociła, termoncka. Ładne gniazdko zrobione. Patrzcie, jak się ładnie to prezentuje. Bardzo, bardzo super to wygląda tu. Średniaczki sobie wcinają. Proszę bardzo, tutaj już troszeczkę przerzedzone. Idziemy dalej. Sobie. Teraz właśnie dokładane jeszcze sianko. Zobaczcie, jakie samiczki. Te się też kociły? Wykociły?
No.
O, tutaj jedna samiczka się wykociła, kolejna. O, dobrze. O, te jeszcze będą. To młodziutkie są, nie? O, tutaj młodziutka szynszylowa. O, tutaj ta do góry. Srokaczyk się wykociła, tutaj gniazdeczko jest zrobione. Gniazdko się rusza, więc ładnie. A tutaj na dole jej średniaki. Bardzo ładnie, elegancko posprzątane, wyczyszczone. Tutaj mamy srokacza samiczkę.
Jeszcze trochę i będzie też pewnie wykot. O, ładna, ładna, fajna samiczka. No, spokojnie, spokojnie. Się boją to tory wszystkie. No i tutaj samczyki termąckie. Tu samiczka. Ładnie, elegancko. O.
Powiedzę kolegi.
O, tutaj koleżanka jest dopuszczona właśnie. Niebieska samiczka, uczeszka.
Kolegi.
Ale jest czarny, że go prawie nie widać.
Kolegi Piotra.
O, samica kolegi Piotra. Dopuszcza już trzeci raz. Niestety.
Pierwszy mam zmarnowałem.
No, zmarnowane. Może teraz tym razem coś ciekawego będzie. Tu jeszcze pokażę wam tego Madagaskarka. Samczyka. I tym akcentem będziemy sobie zakończać film. Pozdrowienia z Michałowa. Dawajcie lajki, komentujcie, subskrybujcie. Do następnego. Cześć.